Sto lat, Królowo Śniegu! To ciasto wygląda wspaniale! Pomyśl życzenie! Czemu ta świeczka nie gaśnie? Rozumiem! Jest magiczna! To niegrzeczna, Alicjo. To załatwi sprawę. Za słabo, królowo! Zwiększ moc! Nie tak dużo! O nie! Ciasto upadnie na ziemię! Niezły refleks, Alicjo! Nie mogę w to uwierzyć. To wymaga odkurzenia. Królowo Śniegu, myślisz, że to dobry pomysł? Używałaś tego wcześniej? Uff! Dobra robota, królowo! Tak, zadziałało! Może za bardzo. Już tu są. Witamy na piżamowym przyjęciu małej syrenki. Co tam macie, dziewczyny? Czerwony kapturek przyniósł słodycze. Śpiąca królewna przyniosła zestaw do makijażu. To będzie najlepsze przyjęcie w historii. Przybij piątkę, śpiąca królewno. Śpiąca królewno. Dziewczyny robią makijaż. Wow, świetnie wyglądasz, kapturku. Czy nie jest piękna, śpiąca królewno? Wygląda na to, że jest zajęta. Czas na tańce. Tak, świetne ruchy. Dalej, kapturku. Wygląda na to, że śpiącej królewnie się podoba.
Co? To niegrzeczne. Nie rozstaje się z telefonem. To bitwa. Walka na poduszki. Zostaw ten telefon. To zabawne zdjęcie. Wspaniale się bawią. Ale tęsknią za tobą. Ach, dziewczyny! Walka na poduszki. To najlepsze piżamowe przyjęcie. Witamy w konkursie na szefową kuchni. Dzisiaj konkurują Królewna Śnieżka i Kopciuszek. A oto nasz sędzia, Królowa Śniegu. Zobaczmy dzisiejsze wyzwanie. Babeczka! Zawodnicy na znak. Przygotować się. Start! Wow, świetna technika, Śnieżko. Naprawdę się starasz, Kopciuszku. Idealnie zrobione. Zobaczmy, jak wam pójdzie. Czas płynie. Pycha, te babeczki pięknie pachną. Myślę, że piekarnik był za bardzo nagrzany, Kopciuszku. Pospieszcie się, dziewczyny. Zostało mało czasu. Wow! Te babeczki są idealne. Czas dobiega końca. Kopciuszku, chcesz użyć tajnego składnika? Myślę, że to nie fair. Ale nerwy, zostało kilka sekund. Czas minął. Ups, kiedy zegar wybija dwunastą, magia się kończy. W konkursie zwycięża Śnieżka! Ale jak podzielić dwie babeczki, skoro jest was troje?
To na pewno pomoże. Czas na obiad, Koral. Jesteś głodna? Zobaczmy, czy przyjdzie kelner, aby wskazać ci stolik. Och, hej malutka. Ale słodka. Ciekawe, jak się nazywa. A, nazywa się Glub Glub. Jest już kelner Robin. Do zobaczenia, Glub Glub. Zobaczmy dzisiejszą specjalność. O nie! Dzisiejsza oferta specjalna to Glub Glub. Droga wolna, Koral. Uratujmy Glub Glub. Dalej, pospiesz się. To jest za ciężkie. Szybko, Robin wrócił. Spójrz, wózek jest bez nadzoru. Szkoda byłoby wyrzucić te pyszne babeczki. A teraz wynośmy się stąd. Dobry pomysł, Koral. Ten wózek jest świetny do transportu. O nie, Robin blokuje drogę. Dobry refleks. Szybko, depcze nam po piętach. Myślę, że go zgubiliśmy. Uważaj, Koral! O nie! Glub, glub! Królowa Śniegu przygotowuje lody owocowe. Królowo, czekaj! Ups, za późno. Trzymaj się, glub, glub, jeszcze chwila. Oto Robin z dzisiejszą specjalnością. Mmm, pyszne danie glub, glub, ale bez glub, glub. Szukasz przekąski, Alicjo? Och, jest pusta jak twój brzuch. A może pomożesz Śnieżce robić pizzę? Możecie razem zrobić pyszny posiłek. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Jest tylko jedno rozwiązanie. Niech każda z was zrobi pizzę. To będzie konkurs na pizzę. Gotowe do startu? Start! Pomidor, truskawka, nieważne. O co chodzi w pizzy? Że podstawa jest czerwona. Mmm, czas na ser. Ups, ten kawałek sera jest podzielony. Czekaj, Śnieżko, Alicja chce te kawałki. Miau! Jaki jest następny krok, Śnieżko? Ale smaczne warzywa!
Lub cokolwiek innego. Wygląda idealnie, Śnieżko. Bardzo kreatywnie, Alicjo. A teraz czas na pieczenie. Obie pizze wyglądają pysznie. Mówią, zjedz mnie. Alicjo, chcesz spróbować pizzy Śnieżki? Pyszna! Dalej, Śnieżko, mały kęs nie zaszkodzi. Smakuje ci? Kreatywna pizza Alicji jest pyszna. Czas udekorować choinkę. Wspaniale, Roszpunko. Szybko ci idzie. Patrz, bestia też ciężko pracuje. Ostrożnie, bestio, nie poślizgnij się na bombce. Uff, o mały włos! Przepraszam, Roszpunko, bestia nie chciał tego zrobić. Świetna robota, Roszpunko, ale wciąż brakuje gwiazdy. To za wysoko, Roszpunko. Roszpunka nie wie, jak dostać się na szczyt. Drabina! Świetny pomysł, bestio! Ale nie pozwól, żeby spadła. Trzymaj mocno drabinę, bestio! Roszpunka może spaść. To musiało boleć. Bestia stara się pomóc Roszpunko. Tak! Załóż gwiazdę, bestio! Nie martw się! Roszpunka cię trzyma. Tak! Nie zapomnijcie o zdjęciu! To elegancka restauracja, prawda, Aurora? A gdzie jest kelner? Nareszcie jest Robin Hood. Nie możesz się zdecydować? Ryba dla Aurory.
Czekaj, Robin! Aurora zmieniła zdanie. Nie, czekaj, woli coś innego. Szefowo kuchni, Aurora zamówiła zupę domową. Obudź się, śpiąca królewno. Mmm, wygląda pysznie. Jesteś taka elegancka, Auroro. O nie, sparzyłaś sobie język. Kelnerze, wygląda na to, że Aurora oparzyła sobie język. Czy potrafisz to rozwiązać, Królowo Śniegu? Niezła sztuczka.
Aha.
Nadchodzi niegorąca zupa. Och, wciąż jest za gorąca. Królowo Śniegu, musisz bardziej ochłodzić. Świetnie, Królowo Śniegu! Na pewno będzie jej smakować. Może jest trochę za zimna. Czy nie tak, Auroro? Smakuje jej! To lodowa zupa!